Bezprecedensowa decyzja administracji U S A. Nad Półwyspem Koreańskim pojawiły się najpierw bombowce strategiczne B pięćdziesiąt dwa, a tydzień później bombowce B dwa Spirit, zdolne do przenoszenia ładunków jądrowych. Samoloty wzięły udział we wspólnych manewrach wojsk amerykańskich i południowo-koreańskich. Sekretarz obrony Chuck Hagel zapewnił, że to klasyczny element ćwiczeń lotnictwa.
No, I don't think we're doing anything uh, extraordinary or provocative or, or out of the uh, out, out of the orbit of what the nations do to protect their own interests.
Nie sądzę, żebyśmy zrobili coś niezwykłego lub prowokacyjnego. Nie ma tu nic, co wykracza poza rutynową ochronę interesów naszych i naszych sojuszników. Hagel przypomniał, że kiedy wszystkie narody w regionie opowiadają się zdecydowanie za pokojem, Koreańczycy z północy zmierzają w przeciwną stronę. W ostatnich dniach z Pjongjangu płyną groźby ataku nuklearnego na Stany Zjednoczone.
And we will be prepared. We have to be prepared to deal with any eventuality.
Musimy być przygotowani na każdą ewentualność, powiedział Hagel. Podczas briefingu w Białym Domu rzecznik administracji Obamy Josh Earnest zapewnił, że Stany Zjednoczone pozostają w bliskich, przyjacielskich relacjach z Koreą Południową.
What we have said uh, for quite some time now, in the face of the bellicose rhetoric and threats that have been emanating,
Będziemy stać ramię w ramię z naszymi sojusznikami z Korei Południowej.
that we stand shoulder to shoulder with our allies in South Korea.
Dwa bombowce B dwa przyleciały z bazy w Missouri, zrzuciły bomby ćwiczebne na południowo-koreańskim poligonie i wróciły do U S A. Samoloty przeleciały dwadzieścia tysięcy kilometrów, a tankowanie odbywało się w powietrzu.
They're telling the North Koreans, uh, we can attack you in ways in which you can see us coming, but we can also attack you potentially in ways in which you cannot see us coming.
W ten sposób Amerykanie pokazali zdolność do przeprowadzenia dalekich, precyzyjnych uderzeń w każdej formie. Chcą wyraźnie powiedzieć Kim Jong-ilowi: możemy was zaatakować, a wy nawet nie zauważycie, jak nadlatujemy, powiedział emerytowany pułkownik U S Air Force Cedric Leighton.
So it's a message to the North Koreans that they have to be very careful how they proceed next with their military efforts and their political efforts.